Witam was, kochani, na kanale Drugim Waksów i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem serii Oglądamy i oceniamy.
Hello!
Dzisiaj jestem razem z Kasią, przywitaj się.
Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, będę oceniać.
Cześć, ocenimy. <laughs> Dobra, no i lecimy z odcinkiem, jak on się nazywa?
Yy, odwrócona szkoła.
Tak, dokładnie. Ja tu jestem po tej stronie, żeby po prostu zabawiać i oglądać, a ona jest od tej merytorycznej strony i będzie po prostu mówić, o co chodzi, bo tak szczerze, ja nie pamiętam nic.
Zobaczymy.
<laughs> Nie pamiętam, jak to się nagrywało i co tam, w ogóle co ja tam robię. <laughs> Szczerze, ja tam gram czy co?
No to się okaże, trzeba obejrzeć i zobaczymy.
Dobra.
Że niby co zrobiłam? Że ja próbowałam pocałować Kacpra? Wytyfy...
To jest ciekawe, bo mnie tam nie było ogólnie przy tych scenach, gdy to nagrywaliście.
Nie, Kasia.
E, coś ciekawego powiesz odnośnie tej sceny? Bo ja nic nie widziałem, bo mnie tam nie było.
<laughs> Wszystkie te sceny, które są przebitkowe w zasadzie w tym odcinku tutaj, nagrywaliśmy pod rząd, wiadomo, w jednym ustawieniu tutaj w mieszkaniu. I ciekawie się to nagrywa w momencie, kiedy trzeba czekować to ze scenariuszem, żebyśmy wiedzieli, do czego my się odnosimy, kiedy w ogóle te sceny ze świata odwróconego jeszcze nie zostały nagrane, więc nawet nie mogłam sobie ich za bardzo zwizualizować.
Nie ty, jako że ty, tylko ty, ale nie ty.
Ale o co tu chodzi w ogóle?
No ogl- oglądaj, to się dowiesz, chopie, chopie.
Ale ja bym chciał z tobą pogadać, bo ja zaprosiłem się tutaj, żeby po prostu...
Super. Film oglądam, cio.
Dobra, zacznijmy od początku.
Dobrze, zamieniam się w słuch, ale oby to była dobra historia i nie pominicie żadnego szczegółu, bo nie chcecie poznać mojej złej strony.
Tak się składa, że poznaliśmy.
Ja już poznałem.
Oj tak, a wszystko zaczęło się dzisiaj rano, kiedy powiedziałem Pioterowi o...
Arkanum? W sensie, co, jakaś magiczna
W ogóle ja chciałem kliknąć.
Pierwsza, bo ja mam dla ciebie quiz test, bo zaraz powiedzą, a ty wiesz i pamiętasz, czym jest Arkanum?
<laughs> Co chciałeś powiedzieć? No właśnie chciałem trochę o Arkanum pogadać, bo musisz mi wytłumaczyć, co to jest, bo nie pamiętam.
Nie pamiętasz, czym jest Arkanum?
<laughs> Nie no, żartuję, pamiętam. Właśnie chciałem pogadać o tym, bo to jest prze-super kozacki przedmiot, artefakt i yy, taka rzecz, która została wprowadzona do waksów i to nam umożliwia dosłownie wszystko.
To prawda, otwiera nas na równoległe rzeczywistości. Arkanum, czyli książka stworzona przez profesora Verne, czyli mentora pana Konrada, w której zapisane są różne maszyny, które robią różne dziwne rzeczy.
Panie Konradzie, <laughs> co pan zrobił?
Pan, Ko- pan Konrad z nami tu jest.
Tak, y, jest z nami, bo przed chwilą nagrywali właśnie razem z Kasią odcinek podcastu. W ogóle y, swoją drogą zapraszamy na ten podcast, bo mega ciekawie się ogląda.
Zapraszam, polecam, nazywa się Co ty gadasz?
książka? W co ty mnie wkręcasz, stary?
No nie, w sensie to nawet nie jest książka, to jest jakby dziennik albo notatnik, pamiętnik, dziennik. Dziennik naukowca.
Ej, mam pytanie do ciebie, a ty pisałaś y, pamiętnik swój w dzieciństwie?
Mm. Miałam takie pamiętniki, że się ludzie do nich wpisują, albo takie pelemele też kiedyś było, ale
Y, a pisałaś w pamiętniku, że mnie kochasz?
pamięta- pisałam też swój pamiętnik, tak, że co?
Że miałaś lekcję matematyki o piątej nad ranem.
Pisałam taki pamiętnik, że pisałam o ważnych wydarzeniach w moim życiu.
Nie, ale przyznaj się, napisałeś kiedyś w pamiętniku swoim, który pewnie teraz prowadzisz, że chciałabyś być ze mną?
Nie, nie.
Nie?
Dlaczego mam okłamywać pamiętnik?
To mają do tego podróże w czasie?
No dzięki temu dziennikowi pan Konrad był w stanie przenieść nas w czasie.
Stary, błagam, no nie ucz ojca dzieci robić, tak? Trollować to ja, no ale nie mnie.
Stary, mówię ci prawdę, byłem tam. Byłem w przeszłości.
Był.
Co, widziałeś tam samego siebie?
No nie, bo przecież
Ankieta numer, nie wiem która, nie wiem które, ale co byś zrobiła, gdybyś się cofnęła w czasie? Co byś zmieniła?
Nic. Zmiana choćby jednej najdrobniejszej rzeczy w przeszłości wpływa na to, że twoja teraźniejszość by się mogła zmienić diametralnie, a mi się podoba tak jak jest. Lubię, lubię uczyć się nawet na własnych błędach, nie ma nic, co bym zmieniła i uważam, że wszystkie dobre lub złe decyzje doprowadziły mnie do miejsca, w którym jestem.
Ja myślę tak samo. <laughs>
Następnym razem pierwszy odpowiadasz na takie pytanie.
Tak, ale serio tak samo myślę. I to jest y, tak zwany efekt motyla, że po prostu jedna decyzja może zmienić twoje życie bardzo diametralnie, ponieważ gdybyś poszedł w prawą stronę, to no to nie byłoby tak samo, jakbyś poszedł w lewą stronę.
Tak. Weź tak, nie stukaj.
Spokojnie. <laughs> Ale to pukam do sąsiada, żeby wiedział, że nagrywamy odcinek. <laughs>
Cicho tam!
nie było mnie jeszcze w tej szkole.
<laughs> No tak, bardzo wygodne, stary, bardzo wygodne.
No, poza tym nie można spotkać samego siebie, to niebezpieczne. Widziałeś Endgame?
Stary, ja nie mam czasu na takie prace.
Endgame Marvel w ogóle. Ej, szczerze?
<laughs> Uwielbiam Marvela.
Ej, oglądasz Marvela? Ja też uwielbiam, ale to był sarkazm, czy co?
Nie no, naprawdę uwielbiam Marvela. Cały timeline mam obejrzany.
No. Tak? Ale oglądałeś chronologicznie wszystko?
Of course. No tak, cały timeline po kolei.
No.
Oprócz tego wyrywkowo.
No ja właśnie miałem tak, że nigdy nie lubiłem, a w końcu leciał właśnie Endgame w kinie i nie chciałem go oglądać tak po prostu, nie znając całej historii, więc zdecydowałem, że obejrzę wszystkie właśnie y, Marvele od początku.
Okej. To szanuję.
Kogo ty masz na tapecie? To jest twój telefon? Dobra, Kasia, ogólnie naprawdę nie komentuję, nie drążę tego tematu. Wróćmy do Marvela, okej?
Ja jestem za.
Eee, tak, Marvel. <laughs>
Muszę przepisać jeszcze kilka prac domowych. A, no i muszę zaliczyć drzemkę na etyce.
Czy kojarzysz to pomieszczenie?
No tak, ale o co ci teraz chodzi?
Ja, ja tam byłem.
No wiem, że tam byłeś.
Bo ja się teleportowałem.
Wow.
Ej, dalej mi siedzi w głowie to, co przed chwilą zobaczyłem.
<laughs> To się nie będzie mógł skupić.
Widzowie, naprawdę nie chcecie wiedzieć, kto tam jest na tapecie u Kasi. I mogę tylko powiedzieć, że to nie jestem ja. Lecimy dalej, Kasiu.
A co to jest?
No wejdź i zobacz.
A to w ogóle, jak to się stanie, że tutaj będziemy się teleportować gdzieś?
O, i co, w środku czekają na mnie małe kotki, tak?
Ja nie pamiętam, nie czytałem scenariusza.
Oj, Kacper, Kacper.
O, come on, Oskar, do rzeczy. Przecież ja przestaję wierzyć w tą historię, a sama pomagałam szukać tej księgi.
No dobra, dobra. I wtedy weszliśmy do środka.
Ale po co im w ogóle opowiadasz tę historię?
I Oskar pokazał mi...
Arkanum.
Ty wywnioskowałeś z tego, że to ja opowiadam tę historię?
A, no tak.
Poważnie? Już nawet Arek nie wytrzymuje za kamerą z ciebie.
A czemu?
Arkadium?
I to ma niby służyć do przenoszenia w czasie, tak? To bardzo prawdopodobne, jak paradokument Naruciaka. A, i dlatego leży w jakiejś kanciapie, która nawet nie jest zamknięta na klucz?
A pomyśl przez chwilę. Jaki uczeń w tej szkole interesowałby się książką? I to w dodatku starą.
No, racja, ale nadal mi się wydaje to mega naciągane, stary.
Dobra, daj mi to. Wystarczy teraz, że...
Co?
Zaprzestań ruszania tą nogą!
Ale ja nie panuję nad nią.
Cała kanapa się trzęsie. Ja oglądać nie mogę, bo mi ekran skacze.
Ale to ja tu jestem gospodarzem, a ty jesteś gościem i musisz się po prostu przystosować do tego, że tutaj takie rzeczy się dzieją.
O!
Że ty jesteś tu i tu, w tym miejscu?
Przyłapani są.
D- Dokładnie, Oskar nie zdradzał mi żadnych tajemnic. Powiedział tylko, że ma pan jakąś magiczną księgę, która przenosi ludzi w czasie.
Serio?
No co, no wymsknęło mi się.
Dobra, co było dalej?
No, po wstępnym opierniczu i wchodzeniu tam, gdzie nie wolno, myśleliśmy, że nam się upiecze, ale Oskar zapytał...
Rzeczywiście oni ci opowiadają historię, nie ty im.
Dlaczego nie możemy znowu go użyć?
Wow. W porę. O, jakbyś miał, jakbyś miał komuś z nich zaufać, to komu bardziej byś zaufał?
Jak ci się podoba?
Piotrowi z, tajem, z powierzeniem tajemnicy czy Oskarowi? Nie prywatnie, tylko tak jako postać.
Jako postacie?
Mhm.
Ja jako postacie ich nie znam. <laughs> Znam ich tylko prywatnie.
Oglądaj waksy, to poznasz.
Serio? I to wystarczyło, żeby wam pokazał, jak działa to całe arkanum?
No wiesz, znasz ego pana Konrada.
Czyli co, pan Konrad pokaże im, jak się używa arkanum.
Tak.
Hmm, to dobrze rozumiem to.
No prawda, odkąd jakimś cudem wypaliły jasełka, uważa się za geniusza w każdej dziedzinie.
Pamiętasz jasełka?
No i od tamtego momentu nic go nie triggeruje bardziej
Cia.
To były mocne odcinki, widzowie.
niż jasełka.
W każdym
Ej, jak ci się nagrywało jasełka?
Jasełka? Dobrze. Fajne, fajne odcinki yy, były niektóre, albo wszystkie były niełatwe, ale fajne. A to jak ci się nagrywało?
To?
No?
<laughs> Żebym to pamiętał. <laughs> Nie, widzowie, ogólnie jest tak, że ja naprawdę mam słabą pamięć. Ja nawet nie pamiętam, co ja nagrywałem.
Kacper, yy, nagrywamy to w ogóle, mogę powiedzieć, kiedy nagry nagrywamy to w Prima Aprilis. Kacper dzisiaj zdążył zapomnieć chyba z piętnaście razy, że jest Prima Aprilis.
Tak. I zostałem wkręcony czternaście, bo raz wiedziałem, że jest Prima Aprilis, po prostu to było za piętnastym razem.
razie ja cały czas myślałem, że wciskają mi kit, aż zobaczyłem...
Portal.
<gasps> Jakie efekty!
I co, teraz mi wierzysz? To jest absolutnie najbardziej
Ej, szczerze? Fajne. W CapCucie to robili?
Fajne, nie? Tak, na pewno.
Ja, szczerze fajne efekty.
mega rzecz, jaką
No to efekty by Jakub Marski.
O, nie, konkretne.
widziałem w życiu.
A to tylko ułamek tego, czego możemy się dowiedzieć z zapisków Wody.
Ja serio spoko. Te okulary też A I?
Gdy uda mi się rozszyfrować całość, wtedy osiągnę potencjał, który...
Nie, to są gogle Dawida. Ale są super.
Piotr, natychmiast to odłóż!
Dobra, chciałem tylko zobaczyć.
To jest ten skarabeusz z Egiptu.
Tak, to jest ten skarabeusz z Egiptu.
Pamiętasz? Ja, ja nawet ja pamiętam.
Nawet Kacper pamięta. Czy wy pamiętacie? Napiszcie w komentarzu, czy pamiętaliście o skarabeuszu, czy nie. Ważny element. Trzeba pamiętać.
Tak, i w ogóle napiszcie, poczekaj, napiszcie, jak wam się podobał odcinek z Egiptu i pytanie, czy byście chcieli zobaczyć, jak oglądam lub oglądamy lub oglądam z kimś innym, z jakimś gościem właśnie ten odcinek i go oceniamy. Oglądamy i oceniamy. Dajcie znać w komentarzu.
Naprawdę. No zachowujecie się jak dzieci w, sk- w sklepie z cukierkami. To nie jest zabawka.
To do czego służy ten robal?
To nie jest robal. To jest starożytny skarabeusz, dzięki któremu...
Będę międzywymiarowym podróżnikiem!
Dlatego bardziej bym zaufał Piotrowi.
Oskar? Czekaj, stary, ja też chcę!
Co? Nie!
Albo cofam to.
Nie!
<laughs> Jakie efekty!
Co za dzbany!
Ej, mocne!
I tak po prostu tam weszliście, nie wiedząc...
No dobra, ja akurat te sceny, gdzie oni są w sali z panem Konradem, widzę po raz pierwszy. Nie było mnie przy nagrywaniu ich również, ale y, portal naprawdę y, imponujący. Przenoszenie tych ciał przez portal.
Ej, szczerze, ja bym to wysłał do Netflixa.
W komentarzu od jeden do dziesięciu.
<laughs>
O, woźna! Może ona nam pomoże.
Wiesz, to nie powinniśmy raczej z nikim rozmawiać.
Czekam twoją reakcję.
A, bo to już jest...
Jak dobrze panią widzieć. Mamy z Oskarem mały problem, no i pomyślałem, że może pani by nam...
Co? Znowu żeście coś rozlali, ha?
Czy to jest... Paulina! LOL. Ej, mocne.
sto osiemdziesiąt od dyrektorki Paulina stała się woźną w odwróconej szkole.
Ej, czy dyrektorką będzie pani Basia? Dobra, włącz to, bo jestem ciekawy.
Oklaski i szacunek duży dla Pauli za to, że włożyła tyle serca w ten makijaż, bo nie musiała, ale naprawdę postarała się go zrobić jak najgorzej, a wiem, że też było to dla niej w sumie pewne wyjście ze strefy komfortu, więc duże brawa dla niej za to, bo naprawdę zrobiło to zarąbisty efekt. No i według mnie Paula też tą rolę super odegrała.
Kibel się zapchał.
Błagam, powiedzcie, że zrobiliście jej zdjęcie.
Ale szczerze, i tak pani Basia top. Jako sprzątaczka pani Basia po prostu nie ma lepszej sprzątaczki. I ktokolwiek by nie zagrał tej roli, pani Basia będzie najlepszą sprzątaczką na świecie.
Piszcie w komentarzach pani Basia top.
Słowa mi brakuje. A, w tytule odcinka. Odwrócona. Tego mi brakowało.
Ej, fajne. Mi się podoba takie wyjście nie ze strefy komfortu, tylko z czwartej ściany.
Złamanie czwartej ściany.
Tak, złamanie. Broken wall.
Stary, jak my się stąd wydostaniemy, no?
Dzwonek zaraz. Spadajcie na lekcję.
Tak, już, tylko nie, bo musimy porozmawiać z dyrektorką.
To rozmawiajcie.
Ej, to kto będzie dyrektorką? Czy pani Basia?
Dopiero co to powiedziałam.
Chyba żartujesz.
Tak, Kasiu, w tamtym świecie szkołą zarządzała...
No bo serio jestem ciekawy.
Pani Basia?
Hell yeah! Nowa odsłona pani Basi.
LOL!
Szkolna pielęgniarka może wam wystawić skierowanie do okulisty, jeżeli potrzebujecie.
Co?
Ej, kurde!
To ja się pytam, co się na mnie tak lampicie?
Ej, szczerze?
Powinniście już być na lekcji chyba.
Ej, pasowałaby pani Basia na panią dyrektorkę Basię.
No nie? Tak.
Fajnie.
Ale byłoby tak jakoś zbyt zwyczajnie, jak na Siarę Siarzewskiego, mi się wydaje.
Tak, dlatego niech pani Basia zostanie sprzątaczką dalej, bo, bo to jest bardzo w tej roli zarąbiście mi się ją ogląda.
Nie, bo my jakby, my nie stąd.
Piotr, znowu zjadłeś przeterminowanego batonika z automatu.
Stary, musimy znaleźć kogoś, kto nam w końcu pomoże.
Pani Sat... Pani Basiu! Potrzebujemy najmądrzejszej osoby w szkole.
Pani Barbaro.
Ha.
Najmądrzejsze osoby w szkole.
Trudno będzie znaleźć najmniejszego bałwana.
Czyli...
Ale jak już mam wybierać z tych, co mają dwucyfrowe I Q, to będzie to...
Dwucyfrowe I Q.
Kacper? Nie, no teraz zaczynam żałować, że mnie tam nie było.
Pamiętam.
No, w sumie to byłaś, tylko nie ty, no bo...
To ja byłem tą postacią.
Dobra, stary, nie wyprzedzaj wątku.
O matko, ja, ja szczerze chyba nie jestem gotowa na tę scenę.
Ej, no, bo...
Bo ja się trochę ich boję.
Ej, to akurat pamiętam, bo to była naprawdę mocna scena. W sensie widok Kasi w takiej roli.
Czekaj, nic nie mów, ale chodzi mi o to, że dla nas obojga to było po prostu totalnie coś nowego, fajne wyzwanie aktorskie. Ja się cieszę, że mogłam go się podjąć, ale z drugiej strony się...
Podobny poziom czułem, jak grałem z Nulą, to że mój kociak coś tam.
Dobra, najpierw y, pokażmy, a potem będziemy gadać.
Dobra, dobra.
Najpierw spotkaliśmy Matiego. Znaczy myśleliśmy, że to Mati.
A, najpierw jeszcze Mati.
Znaczy to był Mati, ale nie nasz Mati, bo ten Mati używał słów, których nasz Mati pewnie nawet nie zna.
I to delikatnie mówiąc.
Mati też jest mocny tutaj.
No właśnie,
Ty widziałeś Matiego?
Ej, ten ty!
yy, nie pamiętam.
Ale jak zagrał scenę?
No, co z nim?
Nie wiem, nie pamiętam.
No wydaje się jakby taki znajomy, jakby taki kujon, którego kojarzę, ale...
A, już pamiętam, no.
Idziemy za nim?
Czekaj, chcesz iść za jakimś obcym typem do kibla, bo wydaje ci się, że go znasz?
<laughs> Oczywiście, że tak.
No, w sumie to całkiem w naszym stylu. Let's go.
Ja jestem ciekawy, jak sobie poradzi Mati w takiej roli. Ale dobrze
Poczekaj.
Halo, sorry stary, że tak w kiblu, no ale mega nam kogoś przypominasz.
wygląda.
Wiem, że to brzmi dziwnie, ale...
Tu się zgodzę. Dziwne jest to, że dwie największe pierdoły życiowe mają w ogóle jaja się odzywać do mnie na głos.
Mati! Wiedziałem.
Jak ręka? Zrosła się po ostatnim razie?
Co? Mati, słuchaj, musisz nam pomóc!
Pomóc?
Jaki brutalny,
Ty mnie masz jeszcze czelność prosić o
Ej, no.
agresywny.
pomoc po tym, jak ostatnio uwaliłem sprawdzian?
Ej, szczerze? Bardzo dziwnie mi się ogląda Matiego w takiej roli. Tak się przyzwyczaiłem do Matiego Kujona, że teraz Mati w takiej roli wygląda w sumie zabawnie dla mnie.
Dziwnie, nie? Tak. No ale też wygląda totalnie inaczej. Zabawnie?
No, w sensie, ale tylko przez to, że już go widziałem w takiej roli Kujona cały czas.
Mi się wydaje...
Gdybym pierwszy raz to...
Mi się wydaje, że obronił to.
Gdybym, w sensie tak, pod względem aktorskim fajnie gra, tylko chodzi o to, że w mojej głowie on jest zako- zakodowany jako Kujon.
Rozumiem. Mhm.
I cokolwiek by nie zagrał, to on jest dla mnie Kujonem, wiesz co chodzi. Ale to jest właśnie takie przekleństwo aktorów, jeżeli jesteś bardzo, wiesz, z jedną rolą mm, łączony, No to potem ciężko widzą ogólnie ciebie zobaczyć w jakiejś innej roli, nie?
Wiem. Emma Watson borykała się dokładnie z tym samym.
Kto?
Hermiona z Harry'ego Pottera.
No, to tak, no, no.
No właśnie. Przerobienie Matiego na wersję proste włosy ulizane do tyłu i zrobienie mu tych tatuaży w sumie pewnie zajęło nam z trzydzieści czterdzieści minut, więc przygotowanie do roli też było konkretne. No oprócz tego wiadomo, Mati jeszcze się ubrał trochę bardziej edgy i jak nie ten kujon Mati, którego znamy.
Chyba dłużej ci zajmowało ogarnianie fryzury Matiemu na, w sensie wyprostowanie włosów. Pamiętasz? Na Waksy Campie.
Tu też mu, tu też mu prostowałam włosy.
Tak?
Tu mu prostowałam włosy do tyłu i jeszcze zaczesywa-, zaczesywałam na żel, żeby one się...
A.
Bo kręcone byłoby ciężej ulizać tak fajnie.
Właśnie jestem ciekawy, jakbym miał kręcone i byś ulizała mu, miałby takie kręcone, tylko że do tyłu. Fajnie to może wyglądać. Ale ten jeden zwisający, ta, ta nitka, fajnie wygląda.
Znaczy... Dzięki, to powiedz, tak chciałam, żeby było trochę ale John Travolta.
Kolega dobrze gada. Chyba że chcecie za darmo dostać porządny wpi...
Mati tak powiedział?
No tak, ale tamten Mati, nie nasz Mati.
I co było dalej?
Ej, skąd masz popcorn?
Skąd ty masz popcorn? <laughs> LOL! <laughs>
Skisnę!
Ej, ja też się przeniosłem do tego świata. <laughs> Ej, czajcie, co się stało? A ja tego nie oglądałem wcześniej. <laughs> Mocne.
Nie wytrzymam.
<laughs> I jeszcze sięgnąłem jak on. Co tu się stało? Aż się spociłem.
Przysięgam wam, Kacper widzi ten odcinek po raz pierwszy i on nie był przy nagrywaniu tych scen, on nie miał pojęcia, że Piotr to powie i że sięgnie ręką.
Aż się spociłem, naprawdę.
No tak, ale tamten Mati, nie nasz Mati.
I co było dalej?
Ej, skąd masz popcorn?
Nieważne.
Ej, to było mocne.
Nie wierzę w to.
Opowiadajcie.
No więc e, po spotkaniu Matiego poszliśmy szukać Kaspra, tak jak radziła nam pani Basia.
Czemu myślisz, że schował się akurat w bibliotece?
To już teraz.
No bo jeżeli faktycznie jest kujonem, to gdzie indziej miałby być?
Kacper?
Co tym razem? Już dałem Matiemu kanapki, a pieniędzy dzisiaj nie mam.
Nie mam, nie mam.
Nie, nie, nie. Słuchaj, nie o to chodzi. Potrzebujemy twojej pomocy.
W pracy domowej?
Nie, Kacper, to będzie skomplikowane, ale...
I tak po prostu wszystko mu powiedzieliście i wam uwierzył?
No i co? Jak ci się podobało, jak grałem Kujona?
Tu jeszcze się nie miałeś okazji wykazać, za chwilę będziesz miał więcej, ale już ma ten vibe.
A, no tak.
Ja dalej żałuję, że nie zrobiliśmy ci fryzury na Mareczka.
No ale to i tak dobrze wyglądało.
No za dobrze właśnie, trzeba cię było trochę oszpecić bardziej jeszcze, mi się wydaje.
I tak już te okulary yy, zdały.
Nie, nie.
Zdały.
Myślę, że to jest za mało. Ale pulower mojego taty, dzięki tato.
W sumie to tak, no ale koniec końców nie potrafił nam pomóc, no bo pojawiłaś się ty.
I teraz będzie chyba najlepszy mój moment. Jesteś mój ulubiony.
No i tego się boję.
Ja.
W sensie ta druga ja.
Tak, i to było naprawdę mega dziwne.
Tu się podział mój kocurek!
Ja to stópki.
Kasia, ja naprawdę muszę się uczyć do sprawdzianu i nie mam czasu na te twoje...
A ty moje co?
Te twoje fantazje!
<laughs> No jedyną fantazją, jaką mam teraz w głowie, jesteś ty, tygrysku.
Tak jak mówiłem, yy, nie mam czasu, zresztą rozmawiam ze swoimi kolegami, mogę tak was nazwać, czy nie bardzo?
Kasia nigdy nam w to.
Nie no, nie wierzę, przecież to jest nierealne w ogóle. Kocur? Kto tak mówi?
Ja.
Skręca mocno, nie?
Nie wiem, co mam powiedzieć, widzowie, ale...
Ja powiem tak, pierwszy raz role się odwróciły.
No.
Ty uciekasz, a ja nie.
Tak.
A ja gonię.
No.
Dziwne.
Pierwszy raz. I ostatni.
Skręca.
Yy, nie, właśnie, że nie skręca.
Mam niesmak.
W, ko w końcu waksy zeszły na dobry tor i w końcu można normalnie oglądać, <laughs> oglądać te odcinki.
Ja mam niesmak. Słuchajcie, ale co do postaci, dla mnie to był, ja ogólnie rzecz, której o mnie wszyscy nie wiedzą, ale mm, dużo osób, które gdzieś tam prywatnie mnie zna, to wie.
Ja.
Nienawidzę koloru różowego. Jak mam go założyć, to jest to dla mnie duże poświęcenie. Naprawdę. Nienawidzę koloru różowego do tego stopnia, że jak mieliśmy wypożyczone od Krzysia walizki do Egiptu i była różowa i granatowa, to wcisnęłam różową Matiemu, powiedziałam, że nie ma takiej opcji, że ja z nią polecę.
Ej, ja mógłbym ją nosić, szczerze, różową. Ja mam gdzieś.
Nie ma takiej opcji.
Ale czemu nie podoba ci się?
Nie, nie wiem, skręca mnie od koloru różowego, a kiedyś go bardzo lubiłam, więc nie wiem.
Ej, dobra.
Więc ta rola dla mnie, w ogóle ubiór i zachowanie, to było, to było duże wyzwanie. Cieszę się, że je podjęłam.
Ja też się cieszę, bo już wiem, jaki kolor lubisz najbardziej. I tak sobie teraz wpadłem na pomysł, że daję ci challenge, że musisz pokolorować paznokcie na różowo.
Nie, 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 nie. Nie zrobię tego.
<laughs> No, dawaj.
No nie.
Ale czemu?
No mam różowe, bo mam takie ciałowe różowe, obeżowe.
Ale nie różowe, różowe.
Nie.
Czemu?
No bo nie zrobię sobie tego.
No to widzowie, musimy ją zmusić niestety.
Nie trzeba mnie zmuszać.
Piszcie w komentarzach. Kasia, chcemy różowe paznokcie.
Mówię, ale cringe'uwa.
Serio?
Wierz mi, ten obraz wypalił się w naszej pamięci na zawsze.
W mojej też.
Ja będę pamiętał o tym do końca świata.
Ale, ale... Ale dlaczego wy teraz przeszkadzacie mojemu skarbkowi?
E, potrzebowaliśmy jego pomocy.
No ale Kacper teraz nie ma czasu, prawda, Kacper?
Kasia, ja naprawdę...
Cii. Dobrze wiesz, że dużo bardziej mi się podobasz, kiedy milczysz. Nie psuj mi tego tym swoim bełkotem. Cii. No to pa, pa! Grzeczny chłopczyk.
Ale jestem okropna.
No i wtedy wyszliśmy.
Ej, szczerze, ale podoba mi się jak to...
Ale nie ja, tylko ta druga Kasia. I ta trzecia Kasia.
A co?
Co?
Ale to, to jak wy w końcu wróciliście?
Otóż, kiedy wyszliśmy, spotkaliśmy kogoś jeszcze.
Kto to może być?
Właśnie, kogo jeszcze nie było?
Kto to może być? No.
Hanna.
Nula!
Hania!
No właśnie, nie Nula, a Hania.
Wy znacie moje imię?
No jasne, że tak. Kumplujemy się, nie? No, znaczy, no tak jakby.
Ja? Z wami? Nie no, gdzie?
Słuchaj, wiesz może, czy w tej szkole uczy pan Konrad?
Pan Konrad, yy, a czego uczy?
Jaka słodka.
No, języka polskiego, jest wychowawcą czwartej D.
Nie, nie, nie. Ja jestem z czwartej D. Yy, no chyba, że chodzi wam o panią Konradę.
Ej, znowu zrobiłem tak jak Piotr.
To po prostu jesteś pytaniem, złą postać grasz.
Lol.
Nie wiem, czy jestem na to gotowy, tak? Dobra, powiedz mi, gdzie go, ją znajdziemy.
Tam na końcu pewnie siedzi u siebie.
Jaka, jaka słodka, jaka słodka szara myszka.
No, no Nula też mega zagrała fajnie tą postać. Totalnie też sto osiemdziesiąt od swojej, bo już nie jest taką poprzemianową Hanią. Nawet nie jest poprzednią Hanią, jeszcze inną wersją Hani.
No ale trochę, trochę podobno do, do tej pierwszej wersji.
Nie, ale i tak dużo, dużo bardziej jeszcze fajnie poznajdywała jakieś tam swoje, yy, nie wiem jak to nazwać, takie ruchy ciekawe, dziwne, takie ten, fajne, mi się to bardzo podoba i mega słodka w ogóle, takie szaromyszkowe.
Takie szaromyszkowe. Takie jak ta twoja, o, kurtka.
Tak, tak.
Bluza.
Dzięki wielkie.
Fajnie, Ania.
Eee, przystojniaki, no. Nie moja liga, no. Cud, że ze mną pogadali.
Jaka słodka.
<laughs> Puci, puci.
A jeszcze pani Konrada.
Nie ma jej, jego, jej, nieważne!
Jestem ciekawy, co tu się zdarzy.
Stary, co my teraz zrobimy?
Nie wiem, stary, chyba musimy zacząć
A ty to pierwszy raz też oglądasz?
Tak, ale byłam przy nagrywaniu dziewięćdziesiąt procent scen.
A jeszcze nie widziałem pani Konrady, bo ja myślałem, że on już był...
osiemdziesiąt.
A, no, a...
A panią Konradę to pomagałam malować.
przyzwyczaić się do myśli, że zostaniemy tu na zawsze.
Mam was, gagatki.
Dobrze.
No, domyślam się, że pan Konrad był wściekły.
Grubiej być nie mogło. No ale portal to też częściowo jego wina, a zresztą i tak nikt by w to nie uwierzył.
Poza tym regulamin szkoły nie przewiduje wagarowania w innym wszechświecie.
Gdzie pani Konrada?
No tak, prawda. No, ale wniosek jest taki, że z Arkaną nie ma zabawy.
Gdzie pani Ar, y, Ar, Konrada?
Dobra, może wystarczy dziwnych rzeczy jak na jeden dzień?
Women.
Women. Halo? Halo? Hmm. Dziwne. O.
Wesołe.
Tu będzie odcinek i endkarta i... Ja uwielbiam Końca, naprawdę uwielbiam. Konrad jest po prostu takim sztosem, że ja nie mogę. Po prostu co mu nie dać do zagrania, to naprawdę jest świetne.
Majstersztyk.
I uwielbiam, uwielbiam.
Fajny odcinek.
Podoba ci się?
No.
Dajesz plusika, łapkę w górę.
Tak, nawet dzwoneczek zaznaczę, bo jeszcze yy, jestem właśnie tym, tym widzem, który...
I subskrypcję. To wy też to zróbcie!
Jestem tym widzem, który jeszcze się nie nawrócił i który jeszcze dopiero początkujący jest. I teraz właśnie wkraczam na tą dobrą y, drogę widza i daję właśnie subskrypcję, daję dzwoneczek. Właśnie piszę komentarz, że o, pani Konrada, ale fajna, a w ogóle odcinek to już w ogóle kozacki. Tak napisałem i prawie, jeszcze nie napisałem, ale zaraz. I w ogóle super.
I tak właśnie, bierzcie przykład z Kacpra, no.
Jak ci się podobało? Fajnie? Fajnie.
No tak, jestem bardzo zadowolona. Yy, yy, mi, miło mi to widzieć.
No, mi miło, że wpadłaś w ogóle, dziękuję.
A dziękuję, że mnie ugościłeś tu.
Dziękuję ci bardzo, bo fajnie było. Wy, jeżeli chcecie puścić kolejne oglądanie, czyli kolejny odcinek z serii Oglądamy i oceniamy, to tutaj macie w tej zakładce poprzedni odcinek, a za niedługo, za tydzień będzie kolejny. Także dzięki, że byliście z nami, no i trzymajcie się, hejo!
Pa!